Dobry, kochani, jestem na mojej ukochanej plaży. Dawno mnie tu nie było, chyba z miesiąc. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Nie ma plaży. Woda zabrała plażę. Woda dociera aż tutaj pod same schodki. <laughs> Jest inaczej, naprawdę jest inaczej. Tam, gdzie to było, ja wiem, jakieś do wody, a ponad 50 metrów trzeba było iść do wody. A teraz o, prosto z łóżka, bo tutaj mamy kawałeczek miejsca na leżaki, prosto z łóżka praktycznie już jesteśmy w wodzie. <laughs> Ale jest super, bo tutaj znam te dno, tam dalej są kamienie, no i także będzie fajnie pływać. Zaraz idę do wody. Pogoda dzisiaj jest piękna. Piękna jak na porę deszczową. Patrzę tutaj jakieś drzewo, którego wcześniej nie znałam. Oczywiście ja to zaraz muszę. Jakie piękne kwiaty. Ale to, ojejku. A zobaczcie, co to jest. O czegoś takiego to a nie widziałam. No przecież to te spiralki. Ale że one tak najpierw są. No zobaczcie. I tam są o takie żółte kwiaty. Nie wiem, czy zobaczycie, bo ja tu w ogóle kontroli już <laughs> nie mam nad tym telefonem. Odwróciłam tą kamerkę. <laughs> Fajnie jest, no fajnie jest, naprawdę fajnie. Później pójdę, jak ta woda troszeczkę ucieknie stąd, to pójdę się tam przespaceruję, zobaczę, co nowego tutaj zakwitło, co nowego tutaj, bo to jest pora deszczowa, tak jak wspominałam. W porze deszczowej jest dużo, dużo nowych roślin, których ja jeszcze nie znam. To jest tak bogata roślinność. Afryka jest cudowna, naprawdę. Afryka jest tak ciekawa. Naprawdę jest cudowna. Wystarczy tylko umieć patrzeć na Afrykę. <laughs> Afrykę się kocha, ale kocha się. Kocha się albo się nienawidzi, no jest takie powiedzenie, tak? Ja Afrykę kocham. Polecam każdemu Afrykę, a szczególnie Gambię. Niedługo, niedługo rusza nasz Rainbow, bezpośrednie loty z Warszawy i skąd? I z Katowic? Tak.
Więc przyjeżdżajcie, kochani, a jak ktoś się ze mną skontaktuje, to przywiozę go, zabiorę go tutaj na tą moją piękną, jeszcze dziewiczą plażę. Niczym z bajki. Nie ma nikogo. Aktualnie nie ma nikogo. Jest tylko właściciel, no i Alu, który mnie tu przywiózł na motorze. I to jest najpiękniejsze. Zrobiłam sobie dzisiaj taką niedzielę. O, rozczochrałam się. Zrobiłam sobie taką niedzielę właśnie relaksacyjną. Mam zamiar odpocząć, zresetować swoje szare komórki, czego Wam też życzę. Nie, czysznie, pięknie, cudownie, cudownie, naprawdę jest cudownie. Ślicznie. A że woda nie jest lazurowa, no cóż, a że trochę śmieci tu i tam, no cóż. <laughs> Mnie tutaj się podoba. Życzę Wam, kochani, pięknej niedzieli, cudownej niedzieli, w dobrych nastrojach. Zerknijcie proszę na linki, które tam od niedawna zaczęłam dodawać. Tam jest link do strony mojej fundacji, do zbiórki na pomagam.pl. Zbiórka jest na cele szkolne. No i te Patronite, nie wiem, jak to się dokładnie wymawia, też to założyłam. Jakby ktoś chciał zostać moim patronem, będę bardzo wdzięczna. Wszystko to idzie na cele szkoły. Właściwie nie na cele szkoły. Na cele mojej szkółki pod Mango. Szkółka pod Mango jest u mnie raz w tygodniu. Tam kilka filmików już było. Uczę dzieci zupełnie czegoś innego, czego się w żadnej szkole w Gambii nie nauczą. Uczę dzieci innego spojrzenia na świat, innych umiejętności. To jest piękne, a tym bardziej jak widzę, jak te dzieci się garną, jakie one są zaciekawione, zadowolone. No, serce rośnie, powiem wam, kochani. Także kto ma tą chęć i poczuć tą radość, którą jest udzielanie się w coś, w co rozkwita, co daje jakieś efekty, a to jest naprawdę wielka radość. To proszę, proszę wesprzeć jakimiś tam niewielkimi pieniędzmi, tak żeby nie szarpnęło waszego budżetu za bardzo. A tu z tych pieniążków naprawdę, naprawdę zrobimy coś pięknego. Dziękuję Wam, kochani, jeszcze raz życzę pięknej niedzieli. I tu wycieczka idzie. Towarzystwo. Wczasowiczki, wczasowicze. <laughs> O, tutaj dużo, wiele, wiele razy można zobaczyć krowy na plaży. No, uwielbiają leżeć na tym słonym piasku. Może ze względu na to, że to sól? To nie mam pojęcia. To jest bardzo, bardzo popularne tutaj w Gambii, krowa na plaży. I tutaj to jest akurat ta taka moja ukochana plaża, ta prawie bezludna, ale krowy można zobaczyć też na tych, tam w Senegambii, na tych plażach przyhotelowych. No. Tylko proszę mi tutaj nie sikać i nie srać, bo czasami to takie żółte poleci do tej wody, a potem się w tej wodzie kąpie. Czasami do buzi <laughs> poleci. No i tak to już jest. O. Stanęły, tak, podziwiają. Podziwiają ten piękny zakątek. No bo tutaj jest pięknie. Za każdym razem, jak tutaj przyjeżdżam, to czuję się cudownie. Także kochani, kto przyjedzie do Gambii i ze mną się skontaktuje, to zabiorę na tą moją przepiękną plażę. To jest fajna atmosfera, swobodnie, naprawdę cudowne miejsce. Oho, będą walczyć. Look, they want to fight or what? Oho, a tam w oddali <clears throat> jakieś grzmoty słychać, bo niebo zachmurzone, takie groźne. Nad nami to jeszcze widno, chociaż też już słońca nie ma. Całe niebo w chmurach.
Ale oho, grzmoty coraz częściej, coraz bliżej. Ale te chmury to tak obstawiam, że to jest katom.